Wszystko wskazuje na to, że rząd będzie próbował ratować fatalną sytuację finansów publicznych kosztem obywateli. Zapowiedziane zostały już podwyżki podatku bankowego, akcyzy na alkohol, podatku od wygranych w konkursach, opłaty cukrowej, opakowaniowej i podatku od smartfonów. Na czwartek zaplanowano pierwsze czytanie projektu ustawy zawierającej plan dochodów i wydatków państwa. Minister finansów Andrzej Domański przekonywał, że sytuacja jest lepsza niż się wydaje.
Żegnamy drożyznę i stagnację, którą zastaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Pan minister jest ciągle w kosmosie, choć nasz kosmonauta, pan Uznański, dawno już wylądował. Panie ministrze, najwyższy czas, żeby i państwo wylądowali i twardo stanęli na ziemi.
Według ekonomistów deficyt budżetowy może już w tym roku przebić barierę trzystu miliardów złotych. Zła sytuacja, w jakiej znalazły się finanse publiczne, może oznaczać, że wkrótce czeka nas plan drastycznego zaciskania pasa, począwszy od systemu zdrowia, przez inwestycje, na transformacji energetycznej kończąc.
Ten budżet jest fatalny, wręcz tragiczny dla Polski, dla polskiej gospodarki. Przy takim biegu wydarzeń ten poziom krytyczny, którego już tak dawno nie znamy, no niektórzy młodzi mogli w ogóle o tym zapomnieć, a były przecież w Polsce dwie ogromne fale bezrobocia, gigantycznego nieszczęścia społecznego. Otóż to może po prostu wrócić.
Jak wynika z najnowszych danych G U S, ponad sto pięćdziesiąt dużych przedsiębiorstw planuje redukcję zatrudnienia. Fala zwolnień może objąć blisko osiemdziesiąt tysięcy pracowników. Skala problemu dotknie zarówno firm publicznych, jak i prywatnych koncernów działających w Polsce.
To jest budżet, w którym no, tak naprawdę nie przewidujecie przyszłości. Nie patrzycie w przyszłość, w szczególności taką, która przyjdzie wtedy, kiedy was już nie będzie. Za trzy, cztery, pięć, siedem lat. To, panie ministrze, jest budżet, który jest budżetem biedowania, jeżeli chodzi o naukę.
Wychodzi minister finansów Domański i mówi, że to są stabilne finanse, to jest nasz fundament. To nie są stabilne finanse, to jest katastrofa budżetowa.
Według Koalicji Obywatelskiej rozwiązaniem problemów obywateli miało być obniżenie podatków. To kolejna obietnica zapisana w tak zwanych stu konkretach, na którą nie znaleziono pieniędzy w gigantycznym budżecie, chociaż dwa lata temu przyszły minister finansów obiecywał.
Ile zarabiasz? Jeżeli sześć tysięcy złotych brutto, to oznacza, że jeśli wygramy w październiku wybory, nie zapłacisz podatku w ogóle.
Obietnicę o spokojnym i dostatnim życiu można dziś włożyć także między inne bajki z kampanii wyborczej.
Naprawdę ludzie w Polsce będą mieli dzięki temu więcej, w sklepach będzie taniej, w polskich domach będzie lepiej, we wszystkich polskich domach.
Rekordowa dziura budżetowa to efekt zbyt niskich dochodów państwa przy wysokich wydatkach. Eksperci zwracają uwagę przede wszystkim na spadek wpływów z V A T i C I T, a na tej sytuacji mogą korzystać mafie vatowskie. Deficyt budżetowy w przyszłym roku będzie kilkukrotnie wyższy niż w dwa tysiące dwudziestym roku.
Czyli w momencie kryzysu ekonomicznego wywołanego pandemią COVID dziewiętnaście. Ale tego minister Domański wydaje się nie dostrzegać.
Optymizm wrócił do polskich rodzin.
Wszystko wskazuje na to, że dziura budżetowa będzie się powiększać i może znacząco to utrudnić możliwości realizacji programu wyborczego obecnej koalicji rządzącej, no bo trudno będzie spełnić liczne obietnice, jak rząd nie jest w stanie na to zorganizować pieniędzy.
Według danych Eurostatu pod względem wielkości deficytu nasz kraj znalazł się na drugim miejscu we wspólnocie. Zaciągane długi będą musiały spłacić przyszłe pokolenia. Konrad Chmioła, Republika.